Dźwięk budzika to jest po prostu... Oh my god, dźwięk budzika oznacza... Najczęściej oznacza dzień dobry, Max Love. I ostatni wschód słońca. <laughs> Na Holbox. <laughs> Oh my god. W ogóle ten budzik sobie uzmysłowiłem, że ten budzik, który mam, ja go, ten telefon kupiłem i zacząłem używać ten budzik w podróży, jak byłem tam na południowych Pacyfikach, na, na morzach południowych. A więc to mi się kojarzy tylko i wyłącznie, że jak jest ten budzik, to znaczy, że ja mam autobus, pociąg, samolot lub coś w tym stylu. Czy są inne środki transportu, a mogła być taksówka. No, no pięknie, pięknie. O. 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 Rowerek. Nie udało się sprzedać. Zostanie Valentino, zabierze. Odda komuś. Jeszcze nie zdecydowałem do końca komu. No i teraz będzie busikiem, vanem do Cancun. No i już Cancun nocleg. W ogóle pierwsze co wybrałem się do supermarketu, bo po prostu po trzech miesiącach na wyspie, na której jest bardzo ograniczony wybór wszystkiego, no to tutaj jestem w większym raju niż byłem po prostu, nie? <laughs> Ale dużych zakupów i tak nie zrobię, bo nie ma sensu.
Zdobywanie meksykańskiego rynku polskim w mieście, skrzyżowanie duże, jeżdżą samochody, hałasują i powiem wam tak. Hałas samochodów jest mniej drażniący niż hałas tych jebanych samochodzików na Holbox z jakimiś popsutymi wydechami, jakieś w ogóle gówno jeżdżące kompletnie, nie? Zabronione tam to powinno być. To samochód to, to przejedzie, jest ten świst i tyle, nie? A tamto, jak kurwa traktor jest. Jadę do Zona Hotelera, to się nazywa, to jest ten cały taki, taki ten półwysep w Cancun, gdzie są wszystkie hotele, no bo tam jest Massimo i z nim się spotkam. Zona Hotelera to jest taki po prostu ten Cancun, tam gdzie są te hotele, to jest strefa hoteli. Jest to długie na jakieś dwadzieścia kilometrów i znajdują się tam hotele, jakieś kondominia, bardzo niewiele jest jakichś prywatnych domów, które są bardzo drogie. Centra handlowe, restauracje, kluby, bary, dyskoteki. Jakby to jest kompletnie stworzona taka strefa turystyczna, zupełnie sztuczna. To jest taki supermarket turystyczny, można by powiedzieć, bo Cancun to nie, że istniał od zawsze, jego zaczęli tworzyć w latach osiemdziesiątych. Ja pierwszy raz w Cancun byłem w dwa tysiące pierwszym roku, na moich pierwszych wakacjach poza kontynentem europejskim. Zresztą za pieniądze, które wygrałem, zarobiłem na giełdzie, pamiętam. Na grubo pojechali, nie? <laughs> Jesus, tutaj jest Massimo, zobaczymy. Inne turkusy w Cancun i fale. Amazona. Odkryj wyjątkowe dary dżungli. Link tradycyjnie znajdziesz w opisie.
No i to są najcięższe przypadki, po prostu. Guma pękła. To już na Holbox musiało się wydarzyć. I teraz muszę to wyrwać, a na pokoju nie ma noża. Zupełnie normalnie na lotnisku. Nie ma odpierdalanych jakichś dziwnych rzeczy oprócz maseczek i tyle. Ja muszę, muszę to nagrać. Brałem, żeby coś, coś zjeść, więc tak. Dostałem taki woreczek foliowy. To jest woreczek, żeby do środka włożyć moją maseczkę, nie? Nie będę jej wkładać do środka, nie chcę się wyciągać. Menu ze względu na ręce i przenoszenie się, więc menu teraz jest w Q R kodzie. Ciekawe, jak mi to przyniosą. Zobaczymy, zobaczymy. Uważam, że największym absurdem, pomijając wszystko, to jest to, że tutaj jest klimatyzacja ustawiona na myślę mniej więcej, no nie dwadzieścia jeden stopni, jesteśmy bardziej przy osiemnastu, dziewiętnastu, jak nie siedemnastu i nikt nie myśli, że przecież jeśli ktoś ma słabą immunologię, no to jak będzie zimno, różnice temperatur, no to bardzo łatwo złapać coś, nie? Tak. Uważam, że teraz są idealne warunki do podróżowania, bo tak, oprócz tego, że loty potrafią być za drogie, ale tak, na lotniskach nie ma ludzi, wszystko jest na spokojnie, maseczkę można se nosić o tak, albo całe, jak tak, no to co to? Śmieszności są typu gość mierzący temperaturę, po prostu w skafandrach, kurwa, w czepkach. Reszta obsługi nie, a on nawet nie ma kontaktu z ludźmi, bo to automat jakiś tam niby mierzy, jeśli mierzy. Niskie ceny wszędzie, bo tutaj w Cancun też oni to otworzyli, ale turystów prawie nie ma, więc są po prostu niskie ceny, stawiam na noclegi i tak dalej, więc uważam, że to są idealne warunki do podróżowania lub do korzystania z miasta, gdzie były duże Airbnb i te mieszkania no teraz są tanie, na miesiące można je wynajmować, także idealne. Proszę, wylatuję sobie z Cancun i ląduję w Mexico City. Mexico City z lotu ptaka jest piękne, podoba mi się to miasto, różnorodne, a zarazem ogromne. Tu widać na tym timelapsie po prostu, ile się przemierza tego miasta, zanim dotrze się po prostu do lotniska. To jest coś absurdalnego. dwadzieścia milionów ludzi podobno. W sumie to jest lepiej, nie nalewają napojów. Można dostać butelkę wody. Nie zero przecinek pięć litra, zero przecinek trzydzieści pięć, ale było do wyboru piwo pół litra lub woda zero przecinek trzydzieści pięć. Czuję w tym pewną dyskryminację.
Typowy autobus, który przewozi ludzi pomiędzy terminalami, no ale teraz pozwalają wsiadać dziewięciu osobom naraz. Yy, pomimo, że tu możemy stać wszyscy na płaszczyźnie yy, takiej jak autobus i w samolocie, jak leciałem, nie było żadnych, jakby wszystkie miejsca były zajęte, nie? Absurdów część. Przypomina, jak wlatywałem z Buenos Aires, to jest akurat to miejsce, gdzie są wszystkie bramki, żeby wylatywać. Jest wszystko pozamykane, ludzi tu nie ma. To jest w ogóle absurd, bo teraz na lotnisku to jest więcej ludzi z obsługi lotniska niż pasażerów po prostu. Oni tu stoją w niektórych miejscach, tak jakby tu coś się miało wydarzyć, ale tu się nic nie może wydarzyć, nie ma dwudziestej, a do końca dnia będą jeszcze tylko cztery loty. <laughs> Cztery loty tylko. Absurd. Mi się udało w tej przerwie złożyć dwa filmy. Jeden wrzucić od razu, no bo teraz to internet na lotnisku to hula po prostu w taki sposób, że jest to coś nie, nie wow, to jest coś nieprzeciętnego. Było zawsze moje marzenie polecieć jumbo jetem od, od czasów szkoły podstawowej i teraz pierwszy raz w życiu będę lecieć jumbo jetem. Jest to coś wyjątkowego dla mnie. I proszę Państwa, zanurzamy się w chmurach, zanurzamy się w chmurach. <laughs> To jest absolutny niezbędnik w samolocie. Dobre stopery, dobre stopery. Wylądowałem we Frankfurcie, teraz na pociąg. Pociągiem do drugiego Frankfurtu. Taki samolocik. Niemiecka kolej. Taki, to są przedziały takie małe w ogóle, bo tam jest typowa, typowy autobus, a tu jest w tym wydzielonych kilka przedziałów. Ktoś chce w przedziale. Może być w przedziale, proszę. Strefa ciszy. Można jechać. Jeszcze światło, gdyby można było powyłączyć, byłoby też dobrze. Okno oczywiście się nie otwiera, bo teraz nie wolno już okien otwierać w pociągach, trzeba w klatkach jeździć klimatyzowanych wszędzie. Najlepiej w ogóle żyć w, w takim, w takim kasku klimatyzowanym jak kosmonauta, myślę. To jest kwestia dziesięciu lat, ludzie będą chodzić jak kosmonauci po prostu.
Za szybko nie doceniłem niemieckiej kolei. Jest przycisk jeden i działa. I się zgaszają światła. Temperaturę ustawię sobie na wyższą. Że przestanie działać. No, jazda pociągiem, Boże, to jest najprzyjemniejsze ze wszystkiego, co można sobie wyobrazić. Jeszcze balonem było fajnie lecieć, jak Karolinka mi prezent zrobiła na urodziny i w Australii, tam w okolicach Byron Bay. Kurde, musieliśmy wstać o piątej rano, żeby tym balonem polecieć, to było fajne. No, balonem, kurde, fajna sprawa też, fajna sprawa.
Begrüße heute die zukünftigen Fahrgäste hier im I C E der Deutschen Bahn zur Fahrt in Richtung Berlin.
Ale pociąg jest the best. Zo. Przesiadka i kebabik wegetariański od Turka musi być, bo są one najlepsze w Berlinie.
Nächst rechts aussteigen.
Aha. No zrób, zrób trasę. Andrzej przyjechał po mnie. Aha. Proszę, zajeżdżam do mieszkania. Znam to mieszkanie, już tu byłem. Mak smacznego, w pojemniku są wypłukane warzywa, chleb jest na ociekaczu tam. <laughs> I tutaj są warzywka, serek śmietankowy, podgrzybki w octowej zalewie. To to nie wiem, czy dla mnie. To w ogóle olej chyba, który ja zostawiłem, jak tu byłem w listopadzie, opuszczałem to miejsce. Po prostu chlebem, chlebem i solą witany. Witany na polskiej ziemi. Super, super. Już jest po północy, z Andrzejem jeszcze pojechaliśmy na taki, taki na cegielni dawno jest taki staw, jeziorko takie, wykąpaliśmy się tam około północy, więc było pięknie. A ja teraz, że to jeziorko mnie rozbudziło, taka fajna rześka woda, ale nie taka zimna jak w ekwadorskiej rzece. Więc stwierdziłem, że sobie pójdę do mojego magazynku i, i rower wyciągnę, no i zobaczę, co tam jest, to może coś zabiorę od razu. Zobaczymy, chce mi się przejść po prostu, jakby za dużo siedziałem yy, godzin, <laughs> za dużo siedziałem, muszę się przejść, muszę gdzieś pójść po prostu.
No, ale jak już wziąłem rower z magazynku, dopompowałem opony, no to przecież nie mogę nie wyskoczyć do centrum, jest zbyt blisko. Jest zbyt fajnie w nocy, pusto. Ja i miasto. Klasyka po prostu, pierwsza w nocy. Trzeba wodę kupić. Dobranoc, dzień dobry, whatever.